Cześć! Z tej strony Anita. Dzisiaj do Was przychodzę z open boxem z katalogu 7. Jest to oczywiście ten katalog z Małgorzatą Kożuchowską na okładce i powiem Wam, że no, mi się ten katalog bardzo spodobał. Między innymi właśnie ze względu na szminki. Matowe szminki, które ja po prostu uwielbiam. No i będę z Wami szczera, no wysuszają usta, jak każdy mat tak na dobrą sprawę. No ale trzymają się po prostu świetnie. Ok, i mam tutaj cały taki olbrzymi karton. Zobaczcie, z tego kartonu aż się wysypuje. Pokażę Wam, co ja sobie zamówiłam i pokażę Wam również zamówienie mojej przyjaciółki, bo pozwoliła mi je również tutaj przytaszczyć. No, także myślę, że możemy zaczynać. Ok, no i też chciałabym Wam zdradzić kilka takich fajnych myków, ponieważ ja zauważyłam, że często jest tak, że jak odfoliujemy jakiś perfum i ktoś na przykład szuka prezentu, no to pojawia się problem, bo panie często nie chcą tych odfoliowanych perfum kupować. I ja zamówiłam takie fajne próbeczki z atomizerem. Zobaczcie, ten produkt w ten sposób wygląda. No i taka jedna próbeczka starcza no naprawdę na bardzo, bardzo długo, przynajmniej myślę, że to jest 20 psików jest. Fajna sprawa, no szczególnie jeżeli jesteście same konsultantkami. No jeżeli to Wy składacie zamówienie u swojej konsultantki, no to myślę, że jeżeli będziecie mieć większe zamówienie, to również tego typu próbeczki z atomizerem Wam dorzuci. Bardzo fajna sprawa, warto sobie zamówić. Ja mam tutaj całą <laughs> kolekcję w takim etui. No i zostawiłam sobie kartoniki, żebym również wiedziała, które próbeczki mam w środku. Także taki fajny sposób, jak nie macie ochoty ze sobą nosić całych flakoników albo nie lubicie tych takich standardowych małych próbek. Przechodzimy dalej. Tutaj są materiały dodatkowe. Co tu jeszcze mamy? Z takich fajniejszych rzeczy to jest produkt, którym ja się po prostu zakochałam, jak go tylko zobaczyłam. To są takie dwa eleganckie kubeczki. Zaraz Wam je pokażę. Moim zdaniem w rzeczywistości wyglądają jeszcze lepiej niż w katalogu. Dwa małe próbeczki, dwa małe kubeczki i ich uszka z serduszkami. Później wyjmę je z folii, to pokażę Wam na zdjęciach, jak one dokładnie będą wyglądać. Są przeurocze. Do zestawu jest oczywiście dołączony również marker, także możemy napisać jakiś dowolny napis na kubeczkach, na przykład kocham Cię, jeżeli chcemy komuś sprawić prezent na święta wielkanocne lub jakiekolwiek inne okazje. Przechodzimy dalej. O, został mi kartonik po eliksirze.
Ultimate Supreme z Avon. Jest to eliksir, który ja uwielbiam i on w katalogu, co prawda jest przy nim napisane 45+, ale tym nie ma co się sugerować. Mam wiele znajomych, które mają nawet 19-20 lat, które tego używają po prostu jako kuracji. To bardzo fajnie, szczególnie teraz po zimie, nawilża naszą skórę, zostawia ją w świetnej kondycji i ja tego eliksiru używam jako bazę pod makijaż, pod podkład. W moim przypadku sprawdza się świetnie. No mimo tego, że mam cerę tłustą, myślę, że przy cerze suchej albo mieszanej również powinien się fajnie sprawdzić. Jeżeli chcecie więcej informacji konkretnie o składzie tego eliksiru, o innych kosmetykach, które używam, które lubię, dawajcie znać. Subskrybujcie kanał, no i oczywiście piszcie na dole. Jeżeli będzie przynajmniej kilka komentarzy pod tym filmem, że chcecie moich ulubieńców z Avonu, oczywiście taki film szczegółowy nagram. Przechodzimy dalej. Tutaj jest również zamówione przez klientkę preparat do usuwania włosków, tego tak zwanego wąsika. Bardzo fajna sprawa, jest nieinwazyjny, nie podrażnia, nie uczula. Znam bardzo dużo kobiet, które używają i sobie chwalą. No ja akurat nie mam tego problemu, więc nie powiem Wam na swoim przykładzie, jak się sprawdza, ale bardzo dużo pozytywnych recenzji zarówno słyszałam, jak i czytałam na temat tego produktu. Ok, kolejny produkt to jest nowy żel, który dostałam w zestawie dla lidera Power Fresh. Powiem Wam, że no jak dla mnie zapach tego żelu jest po prostu obłędny, świeży, fajny. <laughs> Ja drugi taki żel dostałam w prezencie, więc jeden wykorzystałam sobie jako mydło do mycia rąk i mimo tego, że jest to męski zapach, to jest po prostu świetny. Ok, sprawdźmy dalej, co tutaj mamy. Również balsam do ciała o zapachu zielonej herbaty. Właściwie dokładnie z wyciągiem. I tu Wam zaraz coś więcej będę mogła powiedzieć o konsystencji, ponieważ jest to mój balsam. Posmaruję się, niech odrobinkę wchłonie. Powiem Wam, że zapach jest taki przeciętny, ale faktycznie pachnie troszeczkę tą zieloną herbatą. No za to w tym momencie dłoń jest faktycznie taka fajna, gładziutka, bardzo milutka w dotyku po nim. Więc myślę, że no fajnie może się sprawdzać do całego ciała. Zobaczymy jeszcze, jak uczucie nawilżenia, czy ono faktycznie będzie zostawać na długo, czy tylko na troszkę. Kolejna rzecz, z którą tutaj mam, to jest nowy Avon Rush, także tutaj kolejna nowość od Avon. Ten zapach wchodzi w kolejnym katalogu, czyli w katalogu 8/2017. Zaraz zobaczę, czy mam obie wersje, damską i męską. Mam. Zarówno męska, jak i damska wersja. Męską może popsikamy fotografa. A co, skoro nakręca to wideo, to zaraz może się na temat tego zapachu wypowie. O ile uda mi się go otworzyć. Chyba uda się.
Ok, także ja poproszę o rękę fotografa. Zaraz mam nadzieję, że zza kamery udzieli nam jakiejś informacji. Ok, także tu jest zapach męski. Zaraz Wam też przeczytam, z czego właściwie składa się ten zapach. No i oczywiście otworzymy również zapach damski i powiem Wam, co ja myślę na temat tego zapachu. To jest zapach, no powiedziałabym, siostra tego zapachu Attraction, bardzo, bardzo popularnego wśród moich klientów. No jest to oczywiście ten oryginalny Attraction, jeden z moich ulubionych zapachów. Jest po prostu obłędny. Zobaczymy, czy ten przypadnie mi do gustu. Także otworzę również ten flakonik, można powiedzieć, test na żywo. Zobaczymy. Popsikam się tym. Przepsikam się 2-3 razy. No i zobaczymy za moment. A ja w międzyczasie znajdę i powiem Wam, jakie nuty możemy właśnie odnaleźć w tych zapachach. I mam obok próbeczkę i tutaj mamy wszystko wyszczególnione. Jeżeli chodzi o zapach dla niej, to mamy tutaj liście poziomki, jaśmin indyjski, fiołek, akord bursztynowy, a także gorzką czekoladę. Za chwilę, jak ten zapach się troszeczkę przejdzie, to dam Wam znać, czy faktycznie wyczuwam te akordy. A jeżeli chodzi o zapach dla niego, mamy tutaj mandarynkę, świeże zioła, cynamon, akord bursztynowy i paczuli. No to już chyba mogę zapytać fotografa. Paweł, jak ten zapach na Tobie?
Dla mnie jest ok.
Okej, jakie akordy wyczuwasz z tych, co wymieniłam? Czekajcie, czekajcie, zobaczymy, czy to, co wymieni, w ogóle będzie w składzie tego perfumu. Czujesz mandarynkę, zioła, cynamon?
Cynamon czuję.
Cynamon, mhm. Także tutaj mamy <laughs> informację z pierwszej ręki. No jestem ciekawa, czy Waszym mężczyznom również ten zapach przypadnie do gustu. Jeżeli chodzi o ten zapach dla niej. Powiem Wam, że jest ciekawy, aczkolwiek jak dla mnie nie jest aż tak fajny jak ten Attraction oryginalny. I tak patrzę, co on tutaj ma. Bo wiecie co? On tutaj na przykład nie ma pomarańczy, a ja mam wrażenie, że on jest taki cytrusowy. Chyba że to ten akord bursztynowy. Ale powiem Wam, że zapach jest ciekawy. Myślę, że jest spora szansa, że się polubimy. Zobaczymy. Ok, przechodzimy dalej. Odłożę tutaj te perfumy, żeby mi nie zajmowały za dużo miejsca. O, i mam tutaj opakowanie. Tak, chyba samo opakowanie od nowego produktu. Może jest cały produkt?
Tak, to jest nowy podkład Avon Lux. Bardzo fajny, bardzo zgrabny. To jest w ogóle produkt, który jest od razu w zestawie z bazą. Przy mojej cerze sprawdza się bardzo fajnie, ja jestem z niego zadowolona. Tylko ja też muszę zaznaczyć jedną podstawową kwestię. Nie mam problemu z przebarwieniami, więc nie mam pojęcia, jak ten produkt zachowa się w przypadku cer z przebarwieniami. Aczkolwiek kilka próbek rozdałam koleżankom, właśnie, które mają problemy z przebarwieniami i poprosiłam je o recenzję. Wiem, że zawsze mówią mi wprost. Jeżeli uważają, że produkt jest świetny, powiedzą: Anita, ta próbka była ekstra. Jeżeli uważają, że jest do niczego, to po prostu wprost mi o tym powiedzą. Także jak dostanę recenzję od dziewczyn, jeżeli jesteście ciekawe, co po prostu również myślą moi znajomi, tak, to dajcie znać. Jeżeli Wy ten produkt testowałyście, piszcie na dole, ponieważ ja również jestem bardzo ciekawa, jak Wy go oceniacie. Moja opinia jest zawsze dla Was, Wasza opinia jest dla mnie zawsze bardzo ważna. O tak, zamotałam się. Ok, lecimy dalej. O, mam tutaj podkład. Podkład? Chyba tak, chyba podkład z linii Mark. Kolor Natural Beige. O, i tego jeszcze nie testowałam. Zobaczcie, oczywiście jak cała linia Mark jest to produkt taki czarno-biały. Zaraz Wam powiem może chociaż takie pierwsze wrażenie, jak konsystencja na przykład. Czy jest kryjący, czy nie. Oj, zanim tu się nabierze, trochę czasu minie. Jest oczywiście opakowanie z pompką. Czyżby pompka nie działała? O, mamy produkt. Powiem Wam, ma taką bardzo kremową konsystencję. Wydaje mi się, że jest taki lekko kryjący i wpada raczej w takie żółte tony, więc jeżeli macie problem na przykład z zaróżowieniami na twarzy, to myślę, że może się on fajnie, naprawdę fajnie sprawdzić. No zobaczymy, będę testować. Jest to raczej odcień podobny do tego naturalnego, więc jest szansa, że go przetestuję na sobie przy właśnie pełnym makijażu. Ok, przejdźmy dalej. Tutaj jest kolejny produkt z serii Avon True. Co tu mamy? A, tu jest krem do okolic skórek. To oczywiście jest mój hicior, krem, który uwielbiam i właśnie zrobiłam sobie mały zapas w tym katalogu, bo one w tym katalogu są w ogóle po 5 zł, więc uważam, że jak za tą cenę to już w ogóle wow. Tak, że już mam oczywiście rozwikłaną zagadkę małych czarnych opakowań. Przechodzimy dalej. Co ja tutaj jeszcze mam? Co mogę Wam pokazać? Klientki u mnie pozamawiały takie zapachy jak Lac La Vie, Lac.
Lak i Rare Pears. Całkiem fajne zapachy. Z tej trójki mi najbardziej podoba się lak, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że jest to zapach dla kobiet, które lubią naprawdę słodkie zapachy. Jeżeli jesteście fankami takich stonowanych, to lak raczej nie przypadnie Wam do gustu. Ok, sprawdźmy dalej, co ja Wam jeszcze mogę ciekawego pokazać. Mój hicior, maseczka do włosów. Ja wiem, że ja nie jestem dobrą reklamą, jeżeli chodzi o maseczki do włosów, ponieważ moje włosy wyglądają z reguły tak sobie po prostu. Ale no jeżeli chodzi o tą maseczkę, jest przegenialna, jak jej użyję, faktycznie one są takie bardziej sypkie. No i również znam dziewczyny, które po prostu te maseczki, jak są w dobrych cenach, po prostu zamawiają hurtem. I również to są moje konsultantki. Kolejny produkt, który zamówiłam, to jest żel do golenia. Bardzo fajny, wygładzający. No uważam, że spełnia swoje zadanie, a jak za 7 zł to naprawdę daje radę. Niczego więcej nie trzeba. W moim zamówieniu również są matowe szmineczki. Tu akurat mam mój ulubiony odcień Adoring Love, również klientka zamawiała. Ja mam ten odcień dzisiaj na ustach. Mi się on bardzo, bardzo podoba. Taki zmysłowy różowy kolor, tak bym go określiła. Co ja tu jeszcze mam? Tusz z linii Mark. Oczywiście ten tusz był wcześniej w sprzedaży, tylko miał po prostu inne opakowanie. Także jeżeli czasami szukacie swojego na przykład ulubionego tuszu, to przejrzyjcie dobrze szczoteczki, ponieważ większość tych tuszy jest cały czas dostępna, tylko no właśnie pod innymi opakowaniami. Co ja tu jeszcze mam? Aha, mam bardzo fajny czepek. Tak, czepek na przykład na saunę, jeżeli chcecie sobie zaaplikować jakąś odżywkę i żeby Wam tak dość estetycznie fajnie to wyglądało, również czepek, który się sprawdzi fajnie do takiego domowego spa. Fajny, ponieważ na gumeczce, bardzo elastyczny, no i wizualnie uważam, że jak na tego typu produkt prezentuje się całkiem znośnie. Okej, co ja tu jeszcze bym Wam mogła pokazać? Czy coś jeszcze tu jest, o czym Wam nie mówiłam? Tak, kremy do pielęgnacji skórek. Dalej kremy. Aha, no i też fajny patent. Dużo osób pytało się mnie o kolory szminek. No i wzięłam się na sposób i po prostu zamówiłam takie małe etui na szminki. To jest produkt, który jest w ofercie Logo. Bardzo, bardzo fajny. Wchodzi tutaj 30 szminek. No i niestety nie mieści się całe dwie serie, ale mieści się ich mimo wszystko bardzo dużo. Trzymam po prostu luzem.
I ja akurat zdecydowałam się, żeby zamówić próbki z linii Lux, ponieważ uważam, że są fajne, fajnie nawilżają na usta, aczkolwiek nie wszystkim pasują kolory. I zamówiłam również wszystkie 18 kolorów z linii matowej. I teraz już się nie stresuję, że pokażę komuś szminkę, zniszczy ją, tylko to jest taka próbeczka, którą każdy może sobie nałożyć na usta, pomalować, sprawdzić albo zobaczyć na dłoni, tak, i wszystko jest po prostu w porządku. Bardzo fajny, fajny motyw. Jeżeli jesteście konsultantkami, polecam. Jeżeli jesteście klientkami, możecie zawsze poprosić swoją konsultantkę, żeby zamówiła Wam taki pakiet próbek. No myślę, że również tutaj nikt się nie powinien o to obrażać, czy Wam zabronić zamówienia sobie próbek, bo można przetestować, zobaczyć, jak się sprawdza na ustach, a potem zamówić pełnowartościowy produkt. Ja tak bardzo często robię, że właśnie zamawiam próbki, a później zamawiam sobie pełną szminkę. Zastanawiam się również nad zrobieniem takiego filmiku ze swatchami tych wszystkich pomadek, skoro już je mam. No ale to również chciałabym zobaczyć przynajmniej kilka komentarzy na dole, że Wy tym jesteście zainteresowani, bo być może widzieliście już u innych dziewczyn swatche tych pomadek, a nie chciałabym się też powtarzać. Także jeżeli macie ochotę, piszcie na dole i ja zobaczę, jaki filmik pojawi się za tydzień. Jeżeli będzie zainteresowanie na przykład tymi swatchami, może to będzie filmik ze swatchami. Jeżeli będzie większe zainteresowanie moimi ulubieńcami z firmy Avon, to być może pojawią się właśnie ulubieńcy. Oba te filmy mam w planach. Jejku, ale mi się dzisiaj język plącze, to chyba od tych zapachów. Tak, teraz pachnie zdecydowanie lepiej. Dobra, za praktycznie tydzień z kawałkiem zaczyna się kolejny nowy katalog i będzie to katalog, na którym mamy pięknego pana z piękną panią, taki bardzo romantyczna okładka. Dużo nowości, między innymi do opalania. Oczywiście obejrzę ten katalog, dam Wam znać, co o nim myślę i myślę, że również możecie spodziewać się dość szybko open boxu właśnie z tego katalogu. No to co? Życzę Wam miłego popołudnia, poranku, no albo weekendu, w zależności od tego, kiedy oglądacie to nagranie. Trzymajcie się, czekam na Wasze komentarze. Jeżeli kanał Wam się podoba, polecajcie dalej, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Mnie to motywuje do dalszego nagrywania. Cześć!